Jezusa ukrytego mam w sakramencie czcić, wszystko oddać dla Niego, Jego miłość. Bo tu już nie ma chleba, to Bóg, to Jezus mój. O krwi wodo, która się wypłynęła z najświętszego serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Krwi i wodo, któraś wypłynęła z najświętszego serca Jezusowego, Jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Panie Jezu, w tym dniu, kiedy dziękujemy za dar Ojczyzny, kiedy chcemy szczególnie ją, jej teraźniejszość i przyszłość powierzać. Pamiętam, jak wiele razy święta siostra Faustyna mówi o tym, iż Ojczyzna wiele ją kosztuje, troska o nią, modlitwa w jej intencji. To powstrzymywanie Bożej sprawiedliwości. I my pragniemy się wpisać w ten nurt błagania o miłosierdzie, nie tylko dla świata, dla Kościoła, ale dla naszej Ojczyzny. Powierzać wszystkie jej sprawy, które nieraz są trudne, nieraz po ludzku nie widać rozwiązania, choćby konfliktów, napięć wzajemnych, nienawiści, oskarżeń. Prosimy, by moc Twego Ducha odnawiała oblicze tej naszej ziemi, jak kiedyś wołał w sercu Polski w Warszawie święty Jan Paweł II, rozpoczynając tą modlitwą wielką przemianę, wielką odnowę naszej Ojczyzny. Zawierzamy Ci, Panie, także tych, którzy przez całe wieki o wspólnotę Ojczyzny się troszczyli, dla niej pracowali, także tych, którzy ją bronili, oddając nieraz swoje życie. Wszystkich żołnierzy leżących na różnorakich cmentarzach wojennych, ofiary nienawiści, wojen, a także dusze, które zawierzyliśmy modlitwie Kościoła w wypominkach. Stefan Helena Warniczek, Michał Antonina Wilczek, Józef Wilczek, Jan Andrzej Anna, Stanisław Stanek, Katarzyna i Stanisław Zapotoczni, Zofia Stanisław Rutkowski, syn Józef Andrzej Konrad Gał, Małgorzata Janina Eugeniusz Bukowski, Aniela Szlem, Stanisław Janik, Andrzej, Andrzej Agnieszka Zapotoczni, synowie Józef, Stanisław Piotr, Ludwina Zapotoczna, Aniela Bielańska, Jania Górka, Piotr, Helena, Czesław Rzeźnik, Rozalia, Łukaszczyk Wiesław, Krzysztof, Łukaszczyk Wojciech, Helena, Kuraś Jan, Maria, Kuraś Józef, Michalina, z rodziny Kuczajów, Tokarzy, Wojtyczków, Gacków, Złotników, Milanów, Aleksandrów, Złydachów, Godlewskich, Irenę Chudoba, Ludwinę Dziadkowiec, Stanisława Niedźwieckiego, Zofię Nakrajnik, Anielę Wojciecha Strama, Katarzynę Wojciecha Repa, Magdalenę Gubała, Genowefę Wojciecha Strama, Adama Warnik, Janinę Bób, Andrzeja Repa, Bronisława Ludwika Gawron, Józefa Zofię Bafia, Józefa Karcz, Janinę Sikoń, Józefa Bobryckiego, Marię Galica. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Marii Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebił, wstąpił do piekieł, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i martwych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 Dla Jego bolesnej męki. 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 Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze, świata całego, dla Jego bolesnej męki, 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 Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki. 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 Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki. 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 Dla Jego bolesnej męki.
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasz, orędowniczko nasz, pośredniczko nasz, pocieszycielko nasz, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas odda. Matko Miłosierdzia, Królowo Polski, Królowo Pokoju, Madonno z Szaflar, Święta Siostro Faustyno, Święty Józefie, Święty Andrzeju Apostole, Święty Janie Pawle, święci patronowie Polski, błogosławiony Honoracie, wszyscy święci, święte Boże. Powierzajmy szczególnie tych, którzy zginęli broniąc Ojczyzny. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Akt zawierzenia świata Bożemu miłosierdziu, Boże, Ojcze miłosierny, który objawiłeś swoją miłość Twoim Synu Jezusie Chrystusie i wylałeś ją na nas w Duchu Świętym Pocieszycielu. Tobie zawierzamy dziś losy świata i każdego człowieka. Pochyl się nad nami grzesznymi, ulecz naszą słabość, przezwycięż wszelkie zło. Pozwól wszystkim mieszkańcom ziemi doświadczyć Twojego miłosierdzia, aby w Tobie, Trójjedyny Boże, zawsze odnajdywali źródło nadziei. Ojcze Przedwieczny, dla bolesnej męki zmartwychwstania Twojego Syna, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Amen.
Jezu, ufam Tobie. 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 W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Uznajmy naszą grzeszność, byśmy mogli godnie przyjąć Komunię Świętą. Spowiadam się Bogu Wszechmocnemu, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka. Przeto błagam Najświętszą Marię zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych,